Z, pod iglu jeden. Uuu.
Kurwa.
No co? Nie wiem, co o tym sądzić, że oni tak strzelają.
Tutaj nic nie wiadomo. Ja dole no. No jestem p***dą jebaną.
Co robi A D?
No i on mi daje kurwa. Nie da się na nie grać. Do chuja. Kim oni są? Powiedz mi. Kim?
Nie wiem. <laughs>
Zaraz sprawdzę kurwa konto, no bo kurwa mać.
Nice. Very good.
Very nice. Very nice. One tap.
Very nice, very nice.
Very nice.
Very, oh yeah, yeah. Mm-hmm.
Yeah, Borat, Borat. You, you, you are Borat, yes?
Yes.
Yeah, very nice.
You gonna make me act up. Come here, baby.
Nie mogę no. Popierdoli mnie no. Że nie potrafię z M-ki zabić na daleko, nie? To jest jakiś fenomen.
Ja pierdolę.
Boostują się. Na rampie się boostowali, on mnie widzi.
Mid.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. O, long, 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 long.
Uuu.
Nice one.
Ja pierdolę. Dobra, przestraszyłem ich.
Wiedziałem.
No, pomarańczowa kurwa poszła gdzieś. Rush B.
B?
No.
Dobra.
Ja pierdolę, nie wiedziałem, że on tak szybko tu przyjdzie. Ja pierdolę. Klasyczek. Będziemy sobie czekać do usranej. Oh my god. Nie wiem, skręca mnie. Jestem kurwą jedną ogólnie. What? Widziałeś to? Ja dwóch przez smoka zabiłem. Te. Hello, B.
Nice.
Nie wiem, to jest beka dla mnie. My gramy na Faceit level dziesięć, nie? Co? Miałem rację. Faceit level dziesięć.
Co on zrobił?
Water, water, maybe?
Ale ich na tym midzie porobiłem, jestem dumny. Bagadi, kiedy ja ginę, to już sobie Łukasz ucieknie, on już nie pyknie. Bagadi, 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 bagadi.
Jak myślicie, ile w tej rundzie zabije Beast?
Ja pierdolę, no.
Nie, no nie.
Jak to jest, że on zabija aż dwóch, kurwa? Sorry. I'm noob today. Jestem jedną kurwą, zapamiętaj to. Ja nie wiem jak... Kurwa. Nie trafiam nic, no. Kurwa mać, no. Widzisz, to jest właśnie... Jestem dzisiaj takim psem jednym, że to jest niemożliwe.
There is A K in garage. Purple, you can take A K.
No i i Mówi, mówiłem ci rampa.
Gdzie jest A K? No, you can take A K, wiem, ale oni pierdolą. You can take A K, you can take A K. Nie, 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 nie. Dobra. Nie mogę nic, kurwa. Jestem p***ą totalną dzisiaj w tą grę, nie? Te, ja dostaję tapa. jedenaście tysięcy godzin ma gość. Nie, nie mogę. Nie.
Weź kontra.
Well, well, well. Nie, dobra, nie, nie. Dobra, patrz. <laughs> Co za kurwa jebana z tego gościa na tym B, naprawdę, on jest śmieciem. Zamiast ze mną zostać, to on se robi kurwa co chce.
Nice. Ja nie mogę.
Nieźle, kurwa. Co kurwa, mam go, dobra, pikuję go, wyjebana. Co mam zrobić?
Eh.
Nice, Tomi.
Kurwa. No i ten żółty... Nienawidzę czegoś takiego. Co to jest za gameplay? Najlepiej stań na spawnie i czekaj, aż kurwa cię łaskawie pikną wszyscy.
Brawo.
Pray. Let's go. No, ugrałem klacza, on mi jeszcze będzie krzyczał. Kill him, kill him. To z tego, że wygrałem rundę.